Tęsknię za Tobą, Panie, wiem, że przyjdziesz niebawem. Z głębi serca dziś wołam, Maranatha.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Duchu Boży, dzisiaj otwieramy nasze serca na tą prawdę, że w Tobie mamy wszystko i bez Ciebie nic uczynić nie możemy. Cokolwiek by się nie działo w naszym życiu, Panie, Ty jesteś spełnieniem wszystkiego. Pragniemy dzisiaj na nowo to ogłosić nad swoim życiem i na nowo wybrać Ciebie jako pasterza, jako tego, który prowadzi mnie przez ciemną dolinę, który obficie zastawia dla mnie stół, jako tego, któremu warto ufać. Zawierzamy dzisiejszy dzień naszej Matce Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Psalm dwudziesty trzeci. Po wieczne czasy zamieszkam u Pana. Pan jest moim pasterzem. Niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach, przez wzgląd na swoją chwałę. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy.
Psalm dwudziesty trzeci to pewnie jeden z najbardziej znanych psalmów, które znajdziemy w naszych Bibliach. Ale istnieje pewne niebezpieczeństwo, że skoro go znamy, skoro wiemy, co będzie w następnej zwrotce, to możemy zamknąć nasze uszy i przestać słuchać. A szkoda, bo psalm ten jest bardzo bogaty w znaczenie. Mnie zachwyca w nim to, że Pan, który jest moim pasterzem, prowadzi mnie przez ciemne doliny i sprawia, że przechodzę przez nie bezpiecznie. Nie usuwa ich z mojej drogi, ale sprawia, że pośród ciemności czuję się bezpiecznie. Zachwyca mnie także to, że Jego łaska i wierność pójdą w ślad za mną po wszystkie dni mojego życia. Tak naprawdę moglibyśmy tam przeczytać, że będą mnie ścigać, dokądkolwiek ja pójdę. Ja mogę się odwrócić. Ja mogę chcieć zamieszkać w ciemnej dolinie, ale Jego łaska i wierność mnie znajdą. I to jest naprawdę dobra nowina.
Módlmy się. Panie nasz Boże, mocą Twojej łaski przygotuj nasze serca, abyśmy byli godni wziąć udział w uczcie wiecznego życia i mogli otrzymać pokarm niebieski z rąk Jezusa Chrystusa, gdy przyjdzie w chwale, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pan z wami. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie z wami na zawsze. Amen.
Maranata, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Maranata.